Cześć, jestem Dominika. Dla Muzeum HERstorii Sztuki przygotowałam wiersz Hanki Nowobielskiej pod tytułem Mój świątek. W drewnianej kaplicosce zmietwianej w świecie zywym siedzi scyrniały świątek, Jezusik frasobliwy. Głowickę podparł ręką, poskurcał siebie docek. Samotny, smutny, nicyj. Choć kiedy cicho płace. Ło cymsi syćko dumie za brudną, mątną sybą. Wylazły mu do słonka łocy, jak kwiotki z bibuł. Nikt nie dbo, by go przybrać, nie ściero kurzu z licek. Nikt nie chce go pocieszyć, zawsze jest som i nicyj. Nikt się mu nie uzoli, dyć ludziom to za jedno. Telo, ze się odzwyku, czasem w to przezegno. A mnie się syćko widzi, ze wspólno tęsknić rzewno. Tak siepie moim sercem, jak jego sercem z drewna. I w cym swą smutną dusę, zbłąkano jak jagniątko, bez dumań myk łańcuszek, uwiązać przy tym świątku. Świątku, mnie nie przystoi sądzić o twych wyrokach, ale nie mogiem ścierpieć, kie zabijają kota, kie topią psa, wiesają, abo mu dają trutki, kie wantami chłopcy celują do wiewiórki, kie dzieciom na zabawkę wyjmują z gniazdek ptoski. Nie mogę się wydziwić twej cierpliwości boskiej. Bo jeszcze śmiesz człowieka? Może być i z jakim sensem na wiecne żywobycie zamnios mu docesne. Ale zwierzęta biedne, kie mąco ludzie podli, jaką nagrodę wezmą? Czy mozroj jaki loni? Czy starcy świst bicyska i marno siana scypta, koniowi co się ledwo trzymie na kopytak? Jaką wypłatę krowy i łowcy kie dostano za mleko swych dzieci, które cłek dawno zarżnął? Hej, świątku, dużo pytań na wargi się ciśnie i nie ma odpowiedzi i staram się nie myśleć. Świat pono kierowany odwiecnym, mądrym ładym, a telo w nim cierpienio, na które nie ma rady.
Rada cię widzę, świątku, chyba najbardziej bez to, ześ kajsi prec odwrócił przestrasny swój majestot, ześ ukrył swoją wielkość w tym marnym drzewa klocku, by czegoś mnie nauczyć, bylo mnie być pomocą. Tak pełne zrozumienie jak twoje zadumanie, ze zowdy z tobą można pogwarzyć z zaufaniem. Dołej się zamknąć zaśkłym w tej krzywej kaplicosce. Nic z tego, co jest ludzkie, nie jest lo tobie łopce. Nie zdioneś coła ciernico głowę ci kalicą. Coś mówią twoje wargi, choć załośliwie milco. Powieki moj spuszczone, a patrzysz się litośnie. I znos mnie, znos mnie lepiej, jako jo sama znom się. Łosprowze, niech me droski chłodnicki me donikąd, ku twojej kaplicosce se prosto się nawertno. Syćkich moich przyjaciół, syćkich mych do dobrodziei, jako jastrząb kurcynta wybieros po kolei. A łotyk, co zostało, z, już zmiany zasły tele. Ze się zmienili wrogów ci, co byli przyjaciele. Coraz jak bardziej sama i syczką icha w łopce, zagubiona jak wędrowiec w listopadowe noce. A najgorzej wtedy łocy się same łzawio, kie przyjdzie mi na myśl, ześ nawet ty mnie zawiódł. Wiem, moc ukryte cele i wsyćkiem mo swój powód. Nie wolno mi się cię sądzić, ani się wadzić z tobą. Już o nic nie chcę pytać, nie chcę cię naprzykrzać, dej ino byk w milczeniu wse do twych kolan przysła. Niech w całym moim życiu zowdy twa wola będzie, ale mi dej tą ufność, ze ty mnie nie zawiedziesz.